Siema, wyjebało nas do Czarnobyla. Jesteśmy pośród niczego i robimy tutaj specjal.
A ja mam randkę za dwie godziny.
Randkę za dwie godziny, <laughs> robimy bombę.
Samym sobą. Mi się wydaje, że trochę proporcja octu do wody jest ten.
Dobrze jest.
A sztachnij się, sztachnij się.
Nie przerzucę z kleju na ocet, nie? <laughs> Wyciągaj to z tej Samary.
Na dziesięć tysięcy subskrypcji usuwamy kanał.
<laughs> Dobra.
Dobra, starczy kurwa, bo już pół poszło tematu.
No teraz jest okej. I teraz składasz pół działkę do butelki. Niżej, trochę niżej.
Cykał się, kurwa, cykał się.
Dobra, <laughs> jest okej. Teraz zakręcamy.
Kurwa, zakręcony.
Jest zakręcone na full pizdę.
Jedna próba, kurwa, mikrofon rozjebany. To jest koktajl Mołotowa Gdańsk.
Halo?
No nie gadaj ty, ale rusza się. Sztaba, ten Archie i Klamer, jak to jest możliwe, że nad spryciarzek działała, a to kurwa nie. Zaraz zrobimy Sprite'a i wyjebane ten specjal.
Ja pierdolę.
Pierdolę.
<laughs> No nie, no nie, no idioci.
Ja pierdolę.
Za mało octu chyba. Ale syczy.
Nie no kurwa, trzeba nowy ocet kupić.
Ty no co jest? Poddaję się.
Kurwa.
<laughs> Co za gówno.
W mordę. Ale będę jebał.
Pokazujemy realia. Idziemy do Biedronki. Idziemy do Biedronki kupić nowy ocet. <laughs> Wróciliśmy. Z nowym octem jeszcze nalewamy wody z Sekwany.
To jest ocet kupiony za ostatnie kieszonkowe. Za pracę w kołchozie. No debilu, ty celujesz na palce, będzie taki jebać. Starczy kurwa.
Działkujemy teraz sodę.
Zestałem się tam, dlatego takie żółte. Tego, mam expose. Do tego B D S-a dwa tysiące pięć.
Sorry.
I kurwa, jak reagujesz na nasze filmiki i kradniesz to na swoje streamy, to chociaż głośniej, śmieszniej, a nie bez reakcji. Jest na full pizdę.
Jest na full dokręcone, już dalej nie da rady.
Kurwa, no...
Nie ma szans. O kurwa. No nie gadaj no. Syczy. Jak pierdolnie teraz, to ja nie wiem. Kurwa, ale jest napęczniała.
Weź jebnij. Tak mocno wstrząśnij.
No nie.
No bo to się nie dokręca, to ciśnienie jest zjebane.
Dwóch autystów nie może nawet rakiety zrobić.
Ale myślałem, że w moją stronę, kurwa.
Weź do... odsuń się.
Jestem cały ujebany.
Ej, wybuchła, trzeba było jej pomóc, kurwa.
Żeby nie było, to wyrzucamy śmieci oczywiście. Nie jesteśmy kurwami, to ocet na chatę, żeby później wypić przed kąpem.
Jesteśmy... A ocet sobie biorę na chatę.
Elo.
Do, dobry drink jest ten.